Witam bardzo serdecznie, Albert Rokicki w specjalnym live poświęconym złotu, które pokonało psychologiczną barierę trzech tysięcy dolarów za uncję. Zaraz przyjrzymy się wykresowi, ale też od strony popytu i podaży bardzo ciekawe informacje udało mi się znaleźć. Przygotowałem dla Was takie zestawienie, które banki centralne najwięcej kupowały złota w ubiegłym roku i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, bo to one odpowiadają za największą część popytu i to one odpowiadają też za większość tych wzrostów, które mamy przez te ostatnie dwa czy trzy lata nawet, chociaż trzeba sobie jasno powiedzieć, w ostatnich tygodniach powoli już przyłączyła się ulica. Te napływy do E T F-ów złotowych w Stanach Zjednoczonych były najwyższe od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, dwadzieścia trzy tony złota zostały kupione właśnie do tychże E T F-ów złotowych. Przejdźmy już na wykres złota, bohater właśnie naszego odcinka. I tutaj widzimy, nie trzeba być jakimś wybitnym ekspertem od analizy technicznej. Mamy klasyczną piątkę eliotowską, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, po której no, powinna być już spora korekta albo nawet być może bessa. No, podobnie było tutaj, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zazwyczaj tak to wygląda. Tutaj taki no, wyjątkowo długi, przedłużający się okres, ale też można by powiedzieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To była wielka hossa pokoleniowa też na emerging markets. Dopiero w jedenastym roku koniec, koniec tego wielkiego rajdu złota, ale na uwagę zasługuje tutaj fakt, że kurs jest bardzo ekstremalnie od, oddalony od nawet średniej piętnastotygodniowej, więc to świadczy tutaj o no, naprawdę no, ekstremalnym wykupieniu tego aktywa, a co dopiero o średniej czterdziestopięciotygodniowej. Jeżeli spojrzymy sobie na dwusetkę tygodniową, to jest jeszcze dalej. Zobaczcie, że co pewien czas jednak kurs musi dotknąć tej dwusetki. No tak było w dwa tysiące dwudziestym drugim, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, no i zobaczmy, co tu się zadziało. No to jest ekstremalne odchylenie, tak jak w dwa tysiące dwudziestym roku, w roku covidowym, jak w roku jedenastym, jak w roku dwa tysiące ósmym, przed srogimi korektami, czy też przed bez-, bessą taką no bardzo wieloletnią, bo od dwa tysiące jedenastego do dwa tysiące osiemnastego.
Więc uważam niestety, niestety, ale tutaj raczej zbliżamy się do końca tego spektaklu, spektakularnego zresztą. Teraz chciałbym Wam pokazać, co Grok mi tutaj napisał, bo zapytałem się, które banki centralne najwięcej kupowały złota, czyli zwiększały swoje rezerwy złotowe w ubiegłym roku i o dziwo do listopada, no takie ma dane Grok tutaj przynajmniej, na Google mi się nie udało i na ChatGPT świeższych znaleźć, Narodowy Bank Polski, N B P, czyli pan prezes Glapiński kupował dziewięćdziesiąt ton do, do listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego. Polska była liderem w zakupach złota w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. N B P zwiększył swoje rezerwy do czterystu czterdziestu ośmiu ton złota. Na drugim miejscu Bank Indii. Indie, ogromne, ludnościowo przecież nas tutaj kilka, kilkanaście razy przewyższa. siedemdziesiąt trzy tony do listopada. Turcja siedemdziesiąt pięć ton, Chiny daleko dosyć, czterdzieści cztery tony. Być może zwiększyły jeszcze w grudniu, nas prześcignęły, kto wie, tak? Na razie to są dane do, do listopada. No i y, Azerbejdżan. Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli nie w ubiegłym, tylko no, dwa lata temu powiedzmy, Chiny dwieście dwadzieścia pięć ton kupiły. Narodowy Bank Polski, halo, halo, na drugim miejscu, sto trzydzieści ton. Pan Glapiński kupuje na potęgę. Jakbyśmy byli niemalże, tak się zachowuje, jakbyśmy byli krajem objętym sankcjami, albo co najwyżej tak jak Chiny prowadzący wojnę handlową ze Stanami Zjednoczonymi, który preferuje złoto zamiast aktywów dolarowych, czyli nie chce obligacji amerykańskich, woli złoto, tak? Oczywiście jeszcze wciąż kupujemy. Yy, oczywiście kupujemy dług amerykański, ale już nie w takim stopniu. No tutaj alternatywą jest złoto. Dlaczego tak postępuje prezes Glapiński? Powiem szczerze, nie wiem. No i Singapur siedemdziesiąt siedem ton, Libia zagrożony, prawda, takimi różnymi sankcjami na cenzurowanym. No i Indie również tutaj są neutralne wobec Rosji, kupują dużo ropy naftowej z Rosji, więc one też coraz więcej tego, tego złota wolą kupować. No liderem Chiny były w dwa tysiące dwudziestym trzecim, a rok temu Narodowy Bank Polski. Ciekawe. Ale co chcę przez to powiedzieć, że ta hossa jest pompowana przez banki centralne. N B P, Bank Indii, Bank Turcji, Bank Chin. Także jest to hossa sztuczna, która była pompowana przez banki centralne i uważam, że teraz dopiero w tej, na tej ostatniej fali dołączyły się, dołączyły się E T F-y na złoto i tak zwana ulica, czyli też i Kowalski, I też jest taki bardzo znany, najbardziej rozpoznawalny wskaźnik sentymentu wśród inwestorów złotowych. On się nazywa Hulbert Gold Newsletter Sentiment. On jest płatny, więc tutaj nie ma dostępu do niego, natomiast autor tego wskaźnika, pan Hulbert, jest no, etatowym dziennikarzem, który udziela się na łamach Market Watcha, ale też już nie pamiętam któregoś z tych portali typu C N B C i on w lutym napisał, że ten wskaźnik już w lutym, jego wskaźnik był praktycznie na takich skrajnie ekstremalnych poziomach, czyli wskaźnik ogólny, prawda, takiego sentymentu nie tylko indywidualnych inwestorów, ale też instytucjonalnych. Tak popu- takiej popularności złoto nie miało od wielu, wielu lat. To taki no, niemalże szczytowy. Podobnie było na akcjach po wyborze Trumpa, prawda? I wiadomo, co się w Stanach Zjednoczonych potem stało, więc no tutaj nie to, że przestrzegam, ale wszystkie wskaźniki pokazują, że złoto jest przewartościowane już, przynajmniej krótkoterminowo. Jeżeli ktoś zarobił, to ja bym brał, ja osobiście bym zabierał ten zysk, szczególnie jak on by był znaczący. Oczywiście jest taka szkoła, żeby poczekać na tę korektę, że jeszcze pozwolić zyskom rosnąć. Okej, póki nie jest złamany kark tego trendu, można jeszcze czekać. Oczywiście jak ktoś chce już być upewniony, jak piętnastka pójdzie tygodniowa, no to dopiero tutaj będzie dwa siedemset osiemdziesiąt dziewięć, tylko będzie już gorsza cena, prawda? Jak poprzedni szczyt padnie na dwa, na dwa siedemset dziewięćdziesiąt, to będzie ważny sygnał, prawda? Poprzedni szczyt pada, już nie jest jako wsparcie, złamana jest sekwencja wyższych górek, wyższych dołków, jeszcze potem ten dołek jak padnie, to już, to już będzie mogiła, prawda? Jak ten poprzedni dołek na dwa tysiące pięćset trzydzieści sześć by padł, no to znaczy, że w bessę oficjalnie złoto wejdzie. Tylko ja zawsze mówię, no lepiej już mieć świadomość, że coś jest drogie, że jest napompowane sztucznie przez banki centralne i, i lepiej nie ryzykować, tak? I to tak jak mówił Rockefeller, że to ostatnie dziesięć procent, nawet jakby jeszcze dziesięć procent miało być wyżej, to on zostawia już komuś innemu. To on zostawia komu innemu. Także złoto, ja bym powiedział, że może jeszcze nie short, ale już nie long, już nie, już nie, nie kupowałbym, skupiłbym się na, na akcjach. Tutaj chciałbym przejść teraz na, na W I G. Tutaj ciekawe rzeczy się dzieją, jesteśmy bardzo blisko stu tysięcy punktów, dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt dwa, to się może zdarzyć nawet dzisiaj, jutro, że pęknie ta psychologiczna bariera stu tysięcy punktów. Też pionowy, pionowy wzrost, więc jakaś korekta może nastąpić po osiągnięciu stu tysięcy punktów, no ale nie jest tak ekstremalnie wykupione jak złoto, absolutnie. Pamiętajmy, że złoto jest aktywem bezproduktywnym, ono nie wypłaca dywidendy, także tylko można liczyć na to, że ktoś inny odkupi to złoto od nas, od nas wyżej.
Spójrzmy na niemieckiego DAX-a przy okazji. No tutaj korekta, konsolidacja na bardzo wysokim poziomie. Tak, już, już przełączam na, na wykres. Proszę bardzo. Mówiłem tutaj o złocie. Jeszcze raz proszę bardzo, że jest ekstremalnie tutaj oddalony od średniej piętnastotygodniowej, od czterdziestopięciotygodniowej i przynajmniej to, do tej piętnastki musi teraz zjechać, żeby ją dotknąć. Oczywiście, tak jak Rockefeller tutaj cytuję, te dziesięć procent jeszcze komuś innemu może dać, ale uważam, że to jest już, zbliżamy się do takiego ekstremum jak tu, powiedzmy, w dwa tysiące dwudziestym po kowidzie. Sztuczna, napędzana bankami centralnymi hossa, tak mi się wydaje, i takim, można powiedzieć, niepokojem geopolitycznym, bo to też stąd wynika, prawda? Wiele podmiotów takich szemranych też, czy osób na liście sankcyjnym, sankcyjnych, no nie kupi nic, co jest w systemie oficjalnym, bankowym, nie daj Boże amerykańskich, jakichś dolarowych aktywów nie kupi, czy nawet w euro, tylko złoto woli mieć, prawda? Czuje się wtedy bezpieczny. Spójrzmy na WIG. No i tutaj mówię, no ta historyczna chwila, zbliżamy się do stu tysięcy punktów. Uważam, że przynajmniej liźniemy, że, że pokonamy na chwilę przynajmniej. Też się korekta należy. Tutaj trzeba to, to sobie jasno powiedzieć. Po takim pionowym rajdzie uważam, że jeżeli nie w kwietniu, to, to w maju tradycyjne sell in May and go away może nastąpić. DAX omawiałem przed chwilą też, ale zerknijmy jeszcze raz. Konsolidacja na bardzo wysokich poziomach i to jest oznaka siły tego rynku, nie słabości, że on konsoliduje teraz na szczytach. On nie chce się spotkać nawet z piętnastką tygodniową. Oznaka wyjątkowej siły DAX-a. No ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Ja uważam, że kapitał powinien przechodzić na spółki średnie. M W I G czterdzieści, piękne pokonanie szczytu historycznego i kontynuacja hossy, bardzo mocne zachowanie. No i na S W I G osiemdziesiąt. Tutaj upatruję szansę na mniejszych spółkach teraz, bo początek roku był dla WIG-u dwadzieścia, dla banków, dla P Z U, natomiast Dino też mocno był pompowany, natomiast teraz uważam, że małe i średnie spółki wchodzimy w taką fajną falę, jak po kowidzie widzimy, tak mi się wydaje, że to jest taka kolejna mocna, wręcz euforyczna fala przed nami. Omówmy, omówmy może na szybko jeszcze amerykańskie indeksy, co tam się wydarzyło. No walczy, walczy, tygodniowe wykresy to są, walczy S and P jest powyżej czterdziestki piątki tygodniowej, więc tutaj wskazuje na to, że do tej piętnastki przynajmniej dojedzie i potem być może kontynuacja korekty, prawda, że tutaj absolutnie Mogą się, mogą się przejechać na tym inwestorzy, którzy myślą, że to już koniec korekty, że kontynuacja hossy jakiejś wielkiej. Może być tak, że do piętnastki dojedzie wykres i potem znowu Trump coś namiesza, albo to się zbiegnie po prostu z sezonową korektą tą majową, sell in May and go away. Po tak mocnym początku roku właśnie w Europie, w Azji, to uważam, że to może się jednak chłodzić mocniej. Nasdaq jeszcze spójrzmy, Nasdaq sto wrzućmy. No on jeszcze tutaj ma do nadrobienia do S and P, bo nie pokonał tej czterdziestki piątki tygodniowej. Nasdaq słabiej. On jest trzeci tydzień jak na razie poniżej tej, tej średniej, to mu się nie zdarzyło podczas tej hossy. Po dwóch tygodniach on potem już odrabiał. No tutaj nie liczmy, bo to był jeszcze dołek, prawda? Tutaj no nawet jednego tygodnia nie był w sumie. O, tutaj na chwilę liznął, więc to dla niego to jest w ogóle szok, prawda? To jest tak. Właśnie ja zawsze mówiłem, że amerykańscy inwestorzy, oni będą w jakimś totalnym szoku, bo oni nie pamiętają bessy, tak? My, dla nas to jest chleb powszedni, że są jakieś takie drastyczne korekty, bessa dwadzieścia procent ponad, no to tam co parę lat się zdarzała w ostatnim, w ostatniej dekadzie, a Amerykanie są rozpieszczeni, dla nich to będzie totalny szok i niedowierzanie, będą cierpieć, tak? Jeżeli będzie faktycznie obniżenie jeszcze poniżej. Także tutaj myślę, że totalnie zaskoczony może być taki zwykły inwestor amerykański, ale i instytucjonalny również, rozpieszczony tym trendem, takim megatrendem bardzo długim. Miedź, teraz spójrzmy na surowce trochę. No piękne zachowanie, dziwi mnie słaba postawa K G H M-u, bo miedź jest na szczycie historycznym, widzimy, miedź ma doktorat z ekonomii, czyli gospodarka światowa, światowa wchodzi w boom gospodarczy, Europa, Chiny, gorzej w Ameryce, bo tam są cięcia, tam są redukcje kosztów, zadłużenia, to ciężko o jakiś wzrost gospodarczy mocny, ale Europa naprawdę rozpędza się, takie kraje również jak Polska, przecież Turcja, Chiny, Brazylia, Argentyna, także świat wraca do, do wzrostu. Ropa naftowa najcięższa według mnie z, spośród surowców do, w ogóle do analizy, ale dobrze, że ona jest nisko na sześćdziesiąt osiem i pół, także nie ma szoku naftowego. No złoto żeśmy już omawiali. Bitcoin. Bitcoin do dolara. Nie najgorzej sobie radzi, walczy, odbił się od czterdziestki piątki tygodniowej, no i tak jak S and P. Obronił tą czterdziestkę piątkę, będzie dążył do piętnastki i tutaj będzie sprawdzam. Na poziomie powiedzmy dziewięćdziesiąt trzy dwieście powinien się spotkać z tą piętnastką tygodniową. Co dalej zobaczymy. Ja uważam, że jednak będzie chłodzenie da-, ciąg dalszy. Tutaj podobnie jak ten trend od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego do wyborów prezydenckich praktycznie, prawda, do, do końca października. Uważam, że będzie podobnie. Nawet cały rok może być w bok Bitcoin.
Ethereum, ja byłem w szoku, bo nie zdawałem sobie sprawy, że, że Ether aż tyle stracił. On jest trzydzieści osiem procent w tym roku poniżej, na minusie. Bardzo słaba postawa Ethereum. No to jest, to jest bessa, prawda? To jest papier w bessie i na razie to, jeżeli ktoś tutaj to kupuje, no to jest kupowanie spadającego noża niestety. Okej. Omówienie, omówienie typ, trzech typów na trzy miesiące z poprzedniej serii wytypowanej przeze mnie. No w zeszłym tygodniu plus jedenaście, w tym plus siedem Rainbow Tours. To jest dzisiaj, pokazał wyniki. Ja pokażę tą, tą kartę właśnie z wynikami. I zobaczcie, rzadko się zdarza, żeby takie zaskoczenie było in plus na zysku netto sto dziesięć procent powyżej konsensusu, czyli średniej prognozy analityków domów maklerskich. A to jest bardzo szeroko pokrywany podmiot. Wiele domów maklerskich pokrywa, wydaje rekomendacje, podaje swoje prognozy, więc dwanaście i pół miliona w czwartym kwartale prognozowane było średnio przez analityków domów, domów maklerskich, a zysk netto okazał się w czwartym, czyli w najgorszym w ogóle dla tego typu spółek, turoperatorów, dwadzieścia sześć milionów. Słuchajcie, to jest petarda. W całym roku zysk netto dwieście osiemdziesiąt trzy miliony plus sześćdziesiąt trzy procent, EBITDA, czyli to, co wchodzi przed amortyzacją, przed podatkiem, trzysta siedemdziesiąt siedem milionów, sześćdziesiąt procent rok do roku. Bardzo fajna marża też. Ona jeszcze wzrosła rok do roku, czyli słuchajcie, no majstersztyk w tych czasach, kiedy jest presja płacowa, żeby marżę pod, podnosić, to, to naprawdę chapeau bas. No i wykres, wykres mówi sam za siebie, no, pokoleniowy temat. On, on czerpie, ten podmiot czerpie właśnie na tych trendach pokoleniowych. Milenialsi są fanami wycieczek zagranicznych, jest dużo nomadów też, którzy no właściwie pracują ciągle na tych wycieczkach, tak? Gdzieś tam latają na, na all inclusive i przy okazji z laptopem sobie pracują, tak? To są ci, co pracują w krypto, specy od I T, wyspecjalizowani, jacyś autorzy niezależni. Także myślę, że ta tendencja będzie kontynuowana, bo z kolei też pokolenie X, czyli moje. Ja jestem siedemdziesiąty siódmy rocznik, ale tak od siedemdziesiątego tam powiedzmy czwartego bodajże do osiemdziesiątego czy do osiemdziesiątego dziewiątego to jest ten X pokolenie, to jest wyżu demograficznego pokolenie też. Moje to. Ja pamiętam w mojej klasie w podstawówce trzydzieści dwie osoby były, to było dużo, tak? A były cztery klasy, A, B, C, D w podstawówce i tak każda mniej więcej po te trzydzieści miała osób, także Także wchodzi, wchodzi pokolenie najpierw teraz milenial, milenialsów, weszło tych młodych, ale moje w tym sensie, że na emeryturę my będziemy przechodzić, prawda? Albo takie wolne zawody coraz częściej mamy, gdzie można latać częściej, prawda? Pokoleniowy trend. Żeby Niemców, Francuzów dogonić, to jeszcze razy trzy. A Rainbow jest tani, bo on jest handlowany przy mnożniku C Z siedem. Także to jest w ogóle coś niesamowitego. Myślę, że w ogóle niedoceniony. Ja się dziwię, że taka perełka jest nie, nie, niedoceniona przez rynek. To jest Rainbow. Kino Polska. Co tam się dzieje? Bo to też był typ na trzy miesiące w poprzedniej serii. Nowa będzie w czwartek już udostępnione wideo. No w strefie takiej remisowej, prawda, w klinczu. Nie jest, nie jest źle. Ja uważam, że Kino Polska się wybije w końcu górą, tak? Ale tak jak mówię, no do piętnastki dojechali, tak jak S and P czy Bitcoin, tak? Oni obronili, czy Kino Polska obroniło czterdziestkę piątkę, do piętnastki dojechali, no i jest ten proces chłodzenia. Ja jeszcze tak dla zdrowia rynku to jeszcze raz bym zjechał tutaj na czterdziestkę piątkę, czyli gdzieś do dziewiętnastu złociszy i dopiero kontynuacja hossy. No i C D Projekt dzisiaj podaje wyniki, to jest ostatni typ na trzy miesiące. Bardzo ładne zachowanie, no właśnie tu obrona tej piętnastki tygodniowej, trzeci tydzień z rzędu na plusie, w tym tygodniu dwa i sześć, myślę, że kontynuacja hossy, kampania Wiedźmina cztery rozpoczęta. Dzisiaj wyniki, one nie mają dużego znaczenia, ale pytania, sesja pytań może wprowadzić jakiś świeży powiew optymizmu, jakieś może można między wierszami zawsze coś wywnioskować, tak, jeżeli chodzi o zwiększenie zespołu, gdzie są mniej więcej, w którym miejscu z produkcją Wieśka czwartego i to może zasugerować na przykład premierę dwa tysiące dwudziestego siódmego, tak, żeby tak nabrał rynek pewności, bo to nie, wciąż nie jest pewne, tak, tak jest scenariusz bazowy, ale żeby większej pewności na przykład rynek nabrał, że to będzie faktycznie dwa tysiące dwudziesty siódmy, a może nawet będzie zaskoczenie, że końcówka dwa tysiące dwudziestego szóstego już w przyszłym roku, bo jednak pracują na o wiele efektywniejszym silniku. Unreal Engine pięć. Teraz nowa wersja w ogóle jego wyszła, były duże update'y, więc jeszcze lepsze. To jest fajne, że ktoś inny się zajmuje silnikiem, tak? Już nie, nie musi być, nie wiem, kilku specjalistów od silnika wewnętrznego, którym był Red Engine i jak nie daj Boże zabrakło ich, czy byli gdzieś na urlopie, chorzy, no to już robota stała w miejscu, tak? Opóźniała się, wiadomo, że ci zastępcy nie byli tak biegli, a tutaj w Unrealu, no to są ci specy od z Epica, tak? To są Unrealowcy wyspecjalizowani, oni tam działają, tak? Oni coś tworzą, zresztą Sami devi też ulepsza, ulepszają, to jest w obie strony. No. Devi C D P u też zgłaszają jakieś swoje uwagi, jakieś, jakieś sugestie, no to się fajnie wspólnie rozwija i, i, i uważam, że to jest mega, mega super posunięcie. Ono zwiększa efektywność pracy, redukcję można było zrobić, no i też jeżeli chodzi o rekrutację, no trzeba kogoś zrekrutować, no to piszesz, że to jest Unreal i przychodzi, a jak napiszesz jakiś Red Engine, że musi się taki deweloper z U S A, czy z, no skąd, z Turcji, czy skądkolwiek się uczyć tego silnika przez pół roku, no to no może dziękuję, dziękuję, nie, to jest ani, do, ani nie jest to dobre dla tego deva, ani dla firmy, no dla nikogo, tak? Także myślę, że likwidacja tego Red Engine'a, wejście na Unreala była super posunięciem. Myślę, że tutaj multiplayer może dużo dodać jeszcze, jeżeli będzie ogłoszony, no ja na to liczę, że w końcu coś tam zasugerują, że elementy przynajmniej multiplayera się pojawią w Wiedźminie czwartym, czyli taki co-op dla dwóch, dla czterech osób. Także C D Projekt to był ten typ na trzy miesiące. No i Bioceltix to jest mój typ w konkursie bankiera, czyli portfel gwiazd. No nie, konsoliduje po, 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 po przebiciu szczytu historycznego, może tak. Tu był zebrany papier od tak zwanych słabych rąk, wyciągnięty, no nie jest tak łatwo, tak? I tutaj jest chłodzenie po tym wyciągnięciu. No ja liczę, że jednak on odbije w górę, że nie powróci do tego kanału. Nie sądzę, że to już jest gra pod rejestrację W E M A i pod, pod komercjalizację pierwszego leku na zwyrodnienie stawów u piesków, osteoporozę. No i potem A Z S, czyli atopowe zapalenie stawów. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o omówienie materiału. Złoto, nie jestem fanem, jeszcze nie short, ale też już nie long, już nie long. Jak ktoś ma, to niech trzyma, jeszcze do złamania karku może byków, bo mówię, hossa może zaskoczyć największych optymistów nawet. Jeszcze może pojechać dziesięć do dwudziestu procent w górę, ale to jest końcowa faza. To już jest faza, myślę, dystrybucji. Profesjonaliści już oddają w dobre ręce pana Glapińskiego, oddają N B P, oddają Bankowi Chin. Mamy dwieście osiemdziesiąt pięć osób, także być może ten, ten temat tak nie zainteresował szerokiej publiczności. Paweł pisze: Albert, na wstępie chciałem Ci podziękować za materiał, który tworzysz, dzięki któremu w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarobiłem trzydzieści procent, czekam na kolejne. Dzięki, Paweł. Cześć Sławek, witam Cię serdecznie. Tu Leszek, dzięki za uwagę, przez moment faktycznie nie było widać wykresów. Andrzej pyta się o Kinopol, przeanalizowałem tutaj, update był, mało płynna spółka, fundusze nie, nie chcą wchodzić w Kinopol, pomimo że jest bardzo tani, Coś tutaj jest takiego, co, co, przez co sceptyczni są zarządzający funduszami, tak? Chodzi mi o E T F i. Jest F I S, jeden Total F I S, który zasłynął na Scope Fluidics, Konrad Łapiński, to też gratuluję przy okazji, no bo jednak ten Kino Polska dał zarobić w ostatnich latach. Także to, to, to myślę, że tutaj jest, jest dosyć podejrzane. Spółka jest fundamentalnie bardzo dobra, ma dużo gotówki na koncie, ale fundusze inwestycyjne stronią od tego, od tego podmiotu. No dobrze, to, to dziękuję bardzo za spotkanie. Andrzej się pyta, kiedy nowy Top piętnaście Poland. No spółki muszą opublikować swoje wyniki do końca kwietnia za czwarty kwartał. Niestety w Polsce no, pomiędzy tym raportem, ja zawsze ubolewam, to jest, to jest wada Polski, niestety, polskiego rynku, że raport za trzeci kwartał do końca listopada publikują spółki i mamy gdzieś tam w połowie grudnia wydajemy raport po trzecim kwartale, natomiast za czwarty kwartał, i to jest szok, do końca kwietnia mogą, mogą się wstrzymać z publikacją, tak? Nawet na, na końcowy termin, gdzieś tam na koniec kwietnia, Playway zdaje się bardzo późno, zawsze na ostatni dzień to wstrzymuje się z publikacją, więc my czekamy i gdzieś tam w połowie maja będzie dopiero kolejny raport z naszym rankingiem Top piętnaście Poland. Także dziękuję bardzo za uwagę. Ja proszę o lajki, o wspieranie kanału, bo to zawsze pomaga w zasięgach. Też komentujcie, czy zgadzacie się, czy inwestujecie w złoto jeszcze, czy może wa- wasz teść się chwalił podczas wigilijnego stołu w ubiegłym roku, może, może wciąż ma, trzyma, czy tam szwagier. Jestem ciekaw waszego zdania, także dzięki wielkie. Ktoś, kto jeszcze nie subskrybuje kanału na YouTubie, to bardzo proszę o subskrypcję albo mojego Xa, Twitter X lub Facebooka. Dzięki wielkie, z inwestorskim pozdrowieniem Albert Longterm Rokicki. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.